No hejka widzowie, ja jestem Natia, w dzisiejszym odcinku jesteśmy u mnie w pokoju. Już pewnie widzieliście kartkę. To pewnie możecie się domyślać, co ja chcę dzisiaj zrobić. Już widzicie to po tytule. Także macie małego spoilera, no ale no cóż. Ale zanim to, to zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Eee, no i co? Ja już samiście widzieli kartki i tutaj mam yy, zapisane pięć punktów, bo dzisiaj będziemy się uczyć rysować zwierzęta. Ja tylko dwa zwierzęta coś tam umiem, znaczy no, nie no, dwa zwierzęta umiem. Yy, więc tak, już Wam czytam, co będziemy dzisiaj rysować. A będziemy rysować pierwsze zwierzę to pies, drugie zwierzę kot, trzecie zwierzę wielbłąd, czwarte zwierzę wąż i piąte zwierzę bocian. Wczoraj, yy, yy, wczoraj był siedemnasty, dwa dni temu, słuchajcie, Merlin skończył, znaczy zaczyna cztery lata, bo skończył trzy, bo szesnastego lipca się urodził, no i ma teraz cztery lata. Także taka aktualizacja. Yy, I słuchajcie, co ja mówiłem? Yy, yy, <laughs> co ja mówiłem? cztery lata. Dobra, zapomniałem. Yy, I teraz... A, bo miałam wam pokazać to. To nie miało być to, ale miało być jeszcze coś innego. O, tak wyglądają to, te zwierzęta. Także co, rysujemy. Pierwsze, no łatwe będzie, bo psa posiadam. Wybrałam takie jeszcze trzy zwierzęta, które kompletnie nie umiem, żeby dla odmiany było. Więc rysujemy, no psa pierwsze, no psa. Mój pies jest cały kremowy. Także rysujemy. Znaczy ja rysuję. Hop. O, ładna mi głowa wyszła. Hop. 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 A, bo pies ma cztery łapy. A ja, a ja chciałam mu tylko dwie dać. A zapomniałam, że pies ma cztery łapy. Ogonek. Uszka. Hop. Przynajmniej sobie poćwiczę rysowanie. No.
I w sumie mój Merlin jest skończony. Może na kamerze tego aż tak fajnie nie widać, ale piesek jest. Także zabieramy się za drugą rzecz, którą troszeczkę gorzej umiem. Czyli to będzie kot, bo wiecie, kota nie posiadam. A miałam mieć kota, ale niestety wybrałam psa. Znaczy, no w sumie bo wolałam psy, bo z kotem to tak troszkę się boję kotów. <laughs> Psów też się boję, ale do psa się przyzwyczaiłem, także <laughs> no jest git. Więc z kotkiem może być lekki problem, ale ja mam na kalendarzu o tam z tyłu psa i kota, więc mogę sobie troszeczkę na, tam pod, podglądnąć. <laughs> Ale postaram się bez podglądania. Także nie wiem, kota, jaki to jest kolor? No taki czarno i lekki brązowy. Także rysujemy czarny. A czy ja znajdę tutaj brązowy? To jest, słuchajcie, o. Dobra, nie, nie, nie zeszło mi długo. Czy mamy brązowy i mamy czarny. Uwaga. Ła. Więc rysujemy kota. Z tym może być lekki problem, ale jakoś myślę, że damy radę. Zobaczymy. Bez przedłużania zaczynam. No, no, no nie, no ja nigdy nie wiem, jak się zabrać za kota, słuchajcie, no. Niby mam ten podgląd, ale... Dobra, będzie śmiesznie, rysuję. To w sumie taki brązowy, no ale dobra. O, jeszcze mi kredka wypadła. Yy, będzie śmiesznie, słuchajcie. Zobaczymy. Ten kot ma takie wąsy, to żeby było, że faktycznie to jest kot, to narysuję wąsy, bo ostatnio nie narysowałem. Teraz sobie przypomniałem. I kociak ma też cztery łapy. Ogonek i teraz troszkę brązowego dodamy. Bo tutaj na zdjęciu też jest tam lekko brązowy. Brązowy, o, to. O.
I jeszcze namalujemy mu oczka, nos i uśmiech. Matko, wy chcecie go widzieć? No ale no muszę wam pokazać. O, to jest kot. Przynajmniej ma wąsy, co nie ma wąsy. No to te kropki to są takie jakby łatki po prostu. Także... Dobra, teraz uwaga. Będzie najcięższe, czyli wielbłąd. Wielbłąda będę rysował pierwszy raz, ale myślę, że z moją wyobraźnią będzie ok. Wielbłąd też jest takim, no nie wiem, ja tak rzadko widzę wielbłądy. Myślę, że jest kremowy, także spróbujemy. Wiem, że on ma takie dwa garby, jak to tak się nazywa chyba. I wielbłąd jest dość duży, także rysujemy mu olbrzymi brzuch. Ja rysuję to po prostu z mojej wyobraźni, może tak wielbłąd tak nie wygląda, ale po prostu rysuję tak, jak mi się wyobraża. Także garby, tutaj jeden garb i tu drugi garb. Znaczy nie wiem, czy to jest garb, czy co, nie wiem. Nogi. Ile on ma nóg? Chyba dwie. Tak mi się wyobrażam. Ogon i głowa. Wiecie co, dodam jeszcze inny kolor, bo on jest pod moim psem, więc wam, wam się to by zlewało. I oczka damy mu niebieskie. No jeśli by ten jeszcze niebieski rysował. Niech będzie różowe. Ten wielbłąd będzie różowo-kremowy. Takie łapki mu też do plamki dodamy. Hop, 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 hop. No i uwaga! Troszeczkę za, dłuższego go narysowałem. Uwaga! O, tak on wygląda. Tutaj są jego te dwa garby. O, także tak wygląda mój wielbłąd. No, w sumie nawet mi wystarczy jedna kartka, więc po co mi dwie? Wąż. Easy peasy lemon squeezy. Także rysujemy, żeby dla odmiany narysujemy wąż dusiciel. Yy, także boa dusiciel. To widziałam go w zoo we Wrocławiu. Krokodyla, wilka, lisy. No to nie lisów nie było, ale no. Wąż, boa, dusiciel. I on ma takie, takie paski. Znaczy tak go widziałem. I było troszeczkę kolorków. O, ten będzie. I hop.
Hop. Co mogę powiedzieć na węża? Easy peasy lemon squeezy. O, tu jest węż. Tu, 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 tu. No po prostu takie coś i głowa i takie paski. No i ostatnie zwierzę, bocian. Właśnie wczoraj nad, nad, nad moim domem tak nisko leciał bociek, że masakra. Dobra, bociek jest czarno-biały i dziób ma czerwony, czyli rysujemy czarnym. Dobra. Nogę ma czerwoną, z czego co mi się kojarzy. Rysujemy. Narysuję go na jednej nodze, że on stoi na jednej nodze, bo czasami bociany stoją na jednej nodze. Pogrubie. Yy, teraz, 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 teraz. Narysuję to bardziej kremowym, bo białego to nie będzie widać. <clears throat> Yy, o, takim. I narysujemy jego tułów, czyli brzuch jego cały. Znaczy, no, bociak jest taki bardziej cienki, nie muszę dużego brzucha rysować. To mi już, słuchajcie, nie przypomina boćka, no ale chyba go na, na dwóch łapach narysuję. Będzie bardziej jak bociek. Yy, tym. Więc jednak na dwóch łapkach. Okej. Rysujemy głowę. Rysujemy dziób. Czerwony oczywiście. To mi wygląda jak pies. Dziób. Takie zakończenie. Albo jak słoń. Yy, oczka różowe. No sorki widzowie, ale muszę się... Pozwólcie, muszę popatrzeć na wszystkie zwierzątka na internecie. Skrzydła. No racja, jeszcze skrzydła. Hmm. Chcecie go, słuchajcie, widzieć? O. Dobra. Troszkę mały jest. Tak wygląda mój bociek. No i tak pokażę Wam z bliska te wszystkie rysunki. Także tak, tu jest pies, tu jest kot, tu jest nasz wspaniały wielbłąd, boa dusiciel wąż, no i bociek. Tutaj ma skrzydła. Także ocencie to wszystko od jeden do dziesięciu.
Także, no. Mm, o, jeszcze wam pokażę długopis ze Wrocławia. Mam tam jeszcze wiele więcej pamiątek, ale wam już tego na razie nie pokażę. Także łapeczka, subskrypcja, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Także co? Hej!